Nałęczowianka przypomina. Odpowiednie nawodnienie wspomaga optymalną pracę umysłu przy każdej pogodzie.
Dobry wieczór Państwu, Marzena Słuszkowska. W tym roku pogoda daje nam się porządnie we znaki. Najpierw długa zima, potem mokra wiosna, a teraz upalne i do tego ulewne lato. Najbliższa noc może przynieść miejscami znów intensywne opady. Przyniesie je front atmosferyczny, który odsunie się na wschód. Do nas sięgnie niż z nad cieśnin duńskich, które stuje chłodniejsze powietrze z zachodu, ale zapewni więcej pogodnego nieba i spokoju w pogodzie, ale to dopiero jutro. W nocy najmocniej padać będzie początkowo na Górnym Śląsku i w Małopolsce. Później opady przesuną się nad Wielkopolskę i Kujawy, a nad ranem dotrą nad Pomorze. Lokalnie może spaść nawet powyżej czterdziestu litrów wody na metr kwadratowy. Na pozostałym obszarze opady będą mniejsze, ale będą przechodziły burze. Głównie od Wybrzeża Gdańskiego i Mazur przez Mazowsze po Podkarpacie. Burzom może towarzyszyć porywisty wiatr. Ciepło od dwunastu stopni we Wrocławiu do osiemnastu w Suwałkach. Przed południem rozpogodzi się i uśmiechnie się do nas słońce. Tylko początkowo na Pomorzu, Mazurach i Wielkopolsce może padać zanikający deszcz. W całym kraju przyjemniejsze powietrze, bo od dwudziestu dwóch stopni na wybrzeżu do dwudziestu sześciu na Suwalszczyźnie. Ciśnienie rośnie. W południe w Warszawie barometry wskażą dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem hektopaskali. W ciągu dnia rozwinie się więcej chmur, zwłaszcza na zachodzie. Pojawi się przelotny deszcz. Do końca dnia najwięcej słońca w województwach wschodnich. W środę słońce na zmianę z chmurami i opadami. Mocniej może popadać na północy. Trochę chłodniej od dwudziestu do dwudziestu czterech stopni. W czwartek znów przewaga słonecznej pogody, chociaż słaby, przelotny deszcz niewykluczony na północy i południu. Na termometrach od dwudziestu stopni w Szczecinie i Suwałkach do dwudziestu trzech w Wrocławiu. Jak widać w najbliższych dniach typowe polskie lato. Tego tropikalnego chyba na razie mamy dość. Życzę Państwu miłego wieczoru. Do widzenia.
Pogody słucha. Życzy żubr.
Nowy, super skuteczny wkład Always Ultra chłonie do czterdziestu pięciu procent szybciej, aby dać Ci najsuchszą i najczystszą ochronę. Ciesz się uczuciem czystości jak po kąpieli. Wypróbuj niezrównaną ochronę Always Ultra w wyjątkowo letniej cenie. Always, te dni właśnie stały się lepsze.
Peugeot trzysta osiem, teraz z trzyletnią gwarancją w pięknej cenie. Zapraszamy.
Usuwa skłonność do zatarć w trzy dni. Nowość. Xenea Regular Plus to więcej niż błonnik.
Czy włoski na nogach sprawiają, że starasz się ukryć? Już nie. Braun Silk-épil z technologią Close Contact chwyta i delikatnie usuwa włoski, tak małe jak ziarenko piasku. Efekt? Gładka skóra, którą możesz cieszyć się tygodniami. Silk-épil. Tylko od Braun.
Już jest. Piżmów dobowy, bohater, który działa jak rozmowy bez końca. Aktywuj go, by zamówić. A także odmówić, przemówić, rozmówić. Po prostu mówić bez końca za dwadzieścia dziewięć groszy dziennie. Piżmów dobowy trzydzieści sześć sześć. Mów bez endo.
No oni dwa będą.
I słusznie, on strasznie tępy był.
A teraz wariata.
Produkty z Biedronki polecają się do szkoły.
Notebook E-Machines jedynie tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Pasta Signal trzy sztuki już za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Filety z indyka czterysta pięćdziesiąt gramów tylko pięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nowy Opel Corsa z klimatyzacją i systemem audio już od trzydziestu dziewięciu tysięcy sześciuset pięćdziesięciu złotych.
Opel. Wir leben Autos.
Nad nami jest pięknie, bo nagrody letnie wygrywamy. Lato w lotto. Dziś uwierz szczęściu. Wszyscy Polacy korzystają z uroków Loteriady, bo oprócz wielkich wygranych, latem w grach Lotto możesz zdobywać dodatkowe, odlottowe nagrody. Codziennie trzy kamery, a w poniedziałki samochody. Loteriada. Przyjdź i wygraj w punktach Lotto.
Nawet dwadzieścia cztery tysiące minut do wszystkich i Nokia N dziewięćdziesiąt siedem Mini od złotówki. Z aplikacją Obi Mapy do nawigacji samochodowej i pieszej. Tyle dający plus dla firm.
Witam w wieczornej części jedynki. Już za chwilę zapraszam na kolejny odcinek serialu Nieustraszony. Miłośnikom barwnych przygód polecam ekranizację poczytnej książki angielskiego pisarza Henry'ego Haggarda Alan Quatermain i Zaginione Miasto Złota. To kontynuacja znanego Państwu filmu Kopalnie Króla Salomona. A tytułowy Quatermain to odważny angielski podróżnik, który jest prawdziwym łowcą przygód. Celem wyprawy, którą opisuje w filmie, jest odnalezienie tytułowego, legendarnego miasta złota. Przypomnę także, że o dwudziestej trzeciej dziesięć spotkanie z porucznikiem Halskim w serialu Ekstradycja trzy. A więc zapraszam do kina jedynki.
Dziś w Jedynce o dwudziestej dwadzieścia pięć Nieustraszony. Śledztwo w sprawie nielegalnych walk. O dwudziestej pierwszej dwadzieścia kino przygody Alan Quatermain i Zaginione Miasto Złota. A o dwudziestej trzeciej dziesięć Ekstradycja trzy. Do zobaczenia w Jedynce. Kroniki piątej rundy rywalizacji Super W C rajdowych samochodowych Mistrzostw Świata. Na starcie załoga T V P Sport Michał Kościuszko z pilotem Maciejem Szczepaniakiem. Od dwudziestego do dwudziestego drugiego sierpnia po głównym wydaniu wiadomości. Rajdowe emocje zapewnia producent paliw Lotos Dynamic.
Witam Państwa ponownie. Już za chwilę o najbliższej pełnej godzinie będziemy losować aż dwadzieścia tysięcy złotych w gotówce. Jest to jedna z nagród w loterii Wakacyjne Megakumulacje T V P. Jeszcze mogą Państwo wziąć udział w tym losowaniu. W tym celu proszę tylko wysłać S M S o treści wygrana pod numer siedemdziesiąt trzy sto dziesięć.
Nie musisz przerywać zabawy, żeby wziąć udział w loterii T V P. Wpisz w treść S M S-a słowo wygrana i wyślij go pod numer siedemdziesiąt trzy sto dziesięć.
Natychmiast otrzymasz los, który już o najbliższej pełnej godzinie weźmie udział w losowaniu dwudziestu tysięcy złotych.
Codziennie losujemy także nagrody rzeczowe.
Nawigację, netbooki i ekspresu kawę. Już kilkadziesiąt osób cieszy się z wygranej. Listę wszystkich laureatów znajdziecie na stronie s m s kropka t v p kropka p l. O pełnej godzinie na tej liście może znaleźć się także Twoje nazwisko.
Aby wziąć udział w najbliższym losowaniu, proszę wysłać jeden S M S o treści wygrana pod numer siedemdziesiąt trzy sto dziesięć do właściciela szczęśliwego losu. Zadzwonimy tuż po losowaniu, które zgodnie z regulaminem nadzoruje specjalna komisja. Powodzenia!
Są chwile, które przypominają dzieciństwo. Są też takie smaki. To zupy winiary jak u mamy. Nie znajdziesz w nich konserwantów, bo suszenie zapewnia trwałość składników. Nie ma też glutaminianu sodu. To zioła dają ten aromat i smak. Dlatego nowy barszcz biały z grzybami smakuje jak u mamy. Takiego barszczu jeszcze nie było. No, chyba że u mamy.
Wszędzie dobrze, ale najlepiej w domu. Ten zapach, ten smak, który pamiętam tylko z domu. Wiejskie ziemniaczki, polskie ziemniaki, chrupiące, smaczne w tradycyjnych polskich najbardziej ulubionych smakach. Nowe chipsy, wiejskie ziemniaczki. Wiejskie ziemniaczki, nasze chipsy.
Super szybkim internetem U P C. Wszędzie zdążę. Spotkania, podróże, zakupy, rachunki. Teraz mogę być w wielu miejscach w jednym czasie.
Fiber Power, najszybszy internet U P C. Teraz internet U P C dwadzieścia pięć mega z routerem bezprzewodowym za czterdzieści złotych na zawsze. Zadzwoń osiemset jeden dziewięć cztery dziewięć pięć pięć sześć.
Wciąż używasz tanich jednorazówek? Golenie Gillette Mach trzy nie jest tak drogie, jak myślisz. Trzy ostrza z powłoką jak diament wystarczają nawet na siedemdziesiąt procent dłużej i sprawiają, że czujesz mniej podrażnień. Gillette Mach trzy.
Smaczne tabletki do żucia na zaparcia? Nowość. Xenea Regular Plus to więcej niż błonnik.
A te wzdęcia? Nie do zniesienia. Chodzisz cała nadmuchana, wciągasz brzuch. Wielu ludzi tak ma. Ja też. Ale Hanka dała mi Ulgix wzdęcia, bo to mocna dawka i niska cena. On od razu rozbija te pęcherzyki w swoim brzuchu. Ulgix. A jak zrobi swoje, jest usuwany z organizmu. Spróbuj. Poczujesz się dwa razy pewniej i korzystniej. Ulgix wzdęcia.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Spróbujmy policzyć. Tyle na głowę dające plus. osiem tysięcy minut do pięciu numerów w sieci, plus elitarny H T C Smart z dużym ekranem dotykowym, plus smartfonowe funkcje. Tylko w plusie.
A widział pan tę ostatnią reklamę Netii u dentysty?
No raczej.
No, to już jej nie będzie.
A co będzie?
A też o szybkim internecie.
Ale jakim?
A to ja już panu pokażę.
Teraz szybki internet osiem megabitów na sekundę za czterdzieści dziewięć złotych, a jeszcze szybszy router za złotówkę. osiemset jeden, osiemset dwa, osiemset trzy. Netia.
Jak kwiat rozkwitający w twojej dłoni. Teraz każda podpaska Naturella jest niczym kwiat dla twojej skóry. Nowy kwiatowy wzór ułatwia wchłanianie wilgoci, zaś rumiankowy kremowy balsam pomaga koić skórę jak nigdy dotąd. Rozkwitnij z Naturellą. Nowa Naturella. Poczuj dobroć natury.
Akcja wakacyjna Abra. Kup meble za kwotę powyżej trzy i pół tysiąca złotych i odbierz jeden z pięciuset mikserów. Sprawdź naszą ofertę. Na przykład ścianka Gucio. Teraz tylko trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Abra. My wiemy jak.
W krainie rozmów poręcz na kartę w usłudze Skarbonka mimochodem zgromadzisz środki, które wykorzystasz jak zechcesz. Włącz ją.
Ten przywieźliśmy z Hiszpanii. Wow. Ten z Grecji. O, ładny. Mm. A ten? A, ze sklepu. <laughs> Nowy Breeze One Touch Collection. Odświeżacz powietrza, który nie wygląda jak odświeżacz powietrza. To Breeze oczywiście.
Chmiel jest niepokorny. Trzeba pilnować, by zawsze odnalazł drogę do słońca. Wtedy daje najlepszą goryczkę. Piwo jest prawdziwym piwem. Warka, miara prawdziwego piwa.